Cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Z racji tego, że zbliżają się żniwa, chciałem po prostu zrobić taki odcinek ze żniw, czyli będziemy dzisiaj kosili Claasem Lexion 780. Ciągniki dowożące to będzie case <clears throat> MXV chyba to jest, tak? Nie, MXM 190, no i Zetor 16145 z Joskinką, a tu dwa przyczepki Metal Facha chyba. Metal Tech, przepraszam. No i co, odepniemy sobie od razu wozidło, wózek i zaraz zawrócimy. Zapniemy się, rozłożymy kombajn. Także, a tu jest dziwny skin na tej mapie zboża. Taki kwadratowy jakiś taki dziwny. Pierwszy raz się spotykam z takim skinem, no ale cóż. Dobra, zapniemy sobie, żebyśmy tu w drzewo nie przyjebali. Trochę zakręcimy. No i ogólnie co, jak najbardziej mi się podoba ten kombajnik, wszystko jest chyba spoko. Maszyny też bardzo fajne, także myślę, że żebym tu nie przywalił. Trochę może cienki za małe według tego case'a, klasa. Czekajcie. Musiał się rozłożyć, tak. Dobra, i kosimy, nie? Trójeczka i lecimy. O, jakieś lagi nam zapały. No ale dobra, chyba już powinno być ok na słomę. No dobra, może być na słomę. Jakiś lag dziwny był, ale dobra. Kurczę, jak szybko nam w zbiorniku przybywa. Już mamy tonę. Ale w sumie tutaj bierze szeroko strasznie, także nie ma się co dziwić. Bo dosyć szeroko bierze. To chyba jest 12 header, czy 10, coś takiego. Także tu nie ma żartów, to na pewno nie bizon. Tutaj nam bierze dużo szerzej. Kurczę, zaraz pełen zbiornik będziemy mieli, jak tak będzie szybko nam szło. Kurczę. O, tu mamy ziareczka, ładnie się sypią. Było w sumie pryskane, może dlatego tak szybko idzie wszystko. <clears throat> Pewnie szybko tak rośnie. No ale przynajmniej troszkę zasypiemy nasze zestawy. Pierwsze co to chciałem wam pokazać, Jak chodzi ten Zetorek, bo bardzo fajny dźwięk ma, zaraz wam pokażę. Taki bardzo zbliżony do realistycznego. Jeszcze nie widziałem, żeby któryś fajny taki Zetor czy Ursus miał tak zbliżony dźwięk. No ale w sumie zaraz wam pokażę, tylko utniemy zbiornik i wam będę mógł pokazać. Kurczę, jak zapieprzamy. Szybko wszystko idzie, pociąg jedzie. Normalnie chyba wszystko kurwa reserowane, bo no nas buja leciutko. Lexion też ładny kombajnik. Jak najbardziej. Tutaj chociaż będzie chyba dobrze, mi się wydaje, bo tutaj tak nie ma drzew z boku, także podjedziemy sobie ciągnikiem bez problemu. Dobra, ja sobie dojadę tutaj do końca i pewnie... No nie, jeszcze troszkę utniemy pewnie. Ta przyczepa przy Zetorku ma, przy Zetorze ma 29 tysięcy litrów, a przy case'ie ma 30 tysięcy. Także żebyście nie myśleli, że do <laughs> case'a zapiąłem mniejsze przyczepy, a do Zetora większe. O, koguty nam się nawet same włączają. Przy 80%. No, także kawałek będziemy już tu mogli przyjechać tym ciągnikiem w sumie. Ale zaraz wam pokażę naprawdę, jak zajebiście chodzi ten Zetor. Zobaczycie, kurczę. Normalnie baja. Ile nam wejdzie? Pewnie ze 14 ton. Czy to litrów są? Litry chyba. Mi się wydaje. No. 97. 98. Pełno. Dobra. Czekajcie, rurę sobie otworzymy. Gdzieś cofniemy troszkę, żeby nie w tych krzokach nie stać. O, tu sobie podjedziemy. Dobra, lecimy po Zetora. I słuchajcie tego śpiewu. Fajnie to chodzi. Ale przyczepa też nie jest w sumie mała, nie? Jak na tego Zetora to kurczę jest naprawdę wielka. Zobaczcie. Ten Zetor zarąbiście chodzi. Mi się podoba ten dźwięk, jak nie wiem, taki realistyczny nawet, nie? Jak ta turbinka wije. Pod górkę czy coś, to normalnie jak się leci, tak fajnie go słychać, ten dźwięk cały. Także bardzo fajny Zetorek. Na skos powinien gdzieś teraz było szybciej. No zarąbisty. Nie wiem, może jak będziecie chcieli, to można zrobić sobie serię na tej mapie.
Nawet jak nie będziecie chcieli na tej mapie, to można sobie zrobić serię właśnie z takimi maszynkami. Kurde, znowu załączyłem ten nagrywanie, znowu mi się załącza ziewanie. Z takimi maszynkami właśnie jak ten Zetor, czy te przyczepy, te ciągniki wszystkie, ten kombajn. Myślę, że dosyć fajnie było. Ta kamera też jest dobra, dosyć fajna. Fajnie to wygląda z niej. Sobie lecim. Łapcie wszystko. Głośno w sumie ten Zetorek chodzi. Ale nie ma co się dziwić, jak on taki przepał ma, to kurde. Niby normalnie ma 160 koni, nie, 145? Czekajcie, zaraz wam jeszcze zobaczę. Zaraz wam powiem. Jeszcze kasa mam na minusie, kurde, dziot. Gdzie on jest? Gdzieś na końcu był. To jest ten Zetor. 160 koni ma niby, ale ja mam podkręconego. Nie, 160, ma 158, 160. To niby nieduża różnica. Te dwa konie to tam nie robi zbytniej różnicy. Ole palnik daje. Idzie, kurde. Dobra. No turbinka gwizda. Piękny zestaw. Dobra. Weźmiemy sobie R chyba jest wysypywanie, tak. Niech się wysypuje. No i zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze po tym odcineczku, jak sobie wyrenderuję, to muszę iść tam do obory rozdać jedzonko krowom i później sobie może jeszcze live'a odpalę. Zobaczę, jak mi się będzie chciało. Zresztą zobaczcie, czy internet będzie dobry, bo dawno go nie sprawdzałem. Zobaczymy, jak będzie wszystko ok, to możliwe, że sobie live'ika odpalimy. Także nie wiem, kiedy wy macie ten odcinek. Możliwe, że w poniedziałek albo niedziela. Coś takiego, nie wiem dokładnie. Ten Zetor jak się buja. Czemu się ten ustał chyba na dziurze gdzieś. Dobra, rurę sobie złożymy. I lecimy. Trochę z wierzchu może nawet teraz pojeździmy. No, z zewnętrznej kabiny. Tu widzę, że jakiś panel też ma. A nie, to trąbki. Może T0. O, T0. Coś po niemiecku piszę. Siódemka, ósemka, dziewiątka. Ale nie wiem, którymi. Coś się tam robi. Chuj wie, bo to po niemiecku, co tam. Nie wiadomo, co tam pisze. Dobra, trójka i ogień. Teraz może się przelecę tym MX-em. Znaczy MX-em. Maxium to jest chyba. Maxium albo Magnum? Maxium. Maxium chyba. To jest ten case, tak mi się wydaje. Ale też case niedawno wyszedł, ale bardzo fajny ciągniczek. Myślę, że nawet jak na takie gospodarstwo byśmy sobie grali na takich już, no można powiedzieć, że troszkę większych maszynkach, to bardzo fajnie to by wyglądało. Bo Kurde, znowu mamy pół zbiornika. Szybko lecą te procenty. No ale teraz chyba sobie podlecimy tym MX-em naszym, tym case'ikiem, bo on jest też fajny. Właśnie, żebyśmy wszystkim podlecieli. Chyba że czekajcie, tu mamy, to jeszcze byśmy mogli wysypać 14 wchodzi. Nie, no to akurat była ta przyczepa zasypana, tak? Mhm. To nie, to podlecimy sobie tamtym jeszcze. Tym case'ikiem, żeby to fajnie wyglądało, że dwoma ciągnikami jesteśmy. Także jak mówię, żniwa już powoli w pełni. Także powoli już zaczynają, widziałem tam, że rzepaki ruszać. Jęczmień zimowy też już tam powoli koszą. Także myślę, że jeszcze tydzień, może dwa i już będzie koszony po prostu. Także co chciałem powiedzieć też, może będą też vlogi z jakichś innych maszynek, bo tam może będę woził takiego jednego ziarka, także zobaczymy, może jakieś vlogi też się nagra. No i się na pewno wrzuci, jeśli coś będę miał nagrane czy coś, to postaram wam się to po prostu wrzucić na YouTube, ładnie obrobić i wrzucić. A jeszcze mam chyba jednego vloga, znaczy vloga taki ten na szybko ten Energy Sound, czy jakoś tak te speed coś tam. To właśnie tak na szybko, co już bez rozmawiania, tylko jak sobie zgrabiałem zgrabiareczką na polu, także to wam na pewno też wrzucę. Ale zobaczymy jeszcze kiedy. Nie, bo tego nie wrzucałem. Ostatnio właśnie z MTZ-em wrzuciłem i nie wrzuciłem tego z tym. Kurczę, z 60. O, pełno zaraz. Pełnio, pełnio, pełnio. Dobra, rułę otworzymy. Na drodze się wysypię. Chyba wyjedzie ten case, nie? Co ma nie wyjechać? Dobra. Case'ik też fajny, jak widzicie. Czekajcie, tu muszę podnieść. O, dobra. Trochę można powiedzieć nawet, że za duży jest ten obciążnik do tego case'a. Bo aż go tak czuć, aż mu dupę podnosi. Taką lepszą ma zaraz widać, ale też ładny zostaje, jak widzicie. Case'ik pięknie śmigo. Także myślę, że takie fajne odcinki były, jakąś serię czy coś stworzyć. Można by spróbować. Ale może na innej mapie, bo na tym mnie wkurza te zboże takie jest jakoś dziwnie tak jakby posiane. Dziwny skin po prostu jest zboża. Także możliwe, że na innej mapie, a ja tylko bo właśnie chciałem wam zrobić taki odcineczek. Z racji tego, że już żniwa niedługo, no i trzeba by było coś nagrać, wypadałoby wręcz. A vlogi ze żniw jakieś może też się ukażą, zobaczymy. Czy jakieś filmiki też na kanale AgroTeam Strzygi.
No zobaczę jeszcze. No ten troszkę szybciej lata, bo 43 powinien, 45 z góry nim jechałem najwięcej. Ale to wiadomo, po polu to trochę też ma ciężej. Jeszcze jakbym ten obciążnik mu zwalił, to by może szybciej, bo tak to wgniata go. To tu ładowanie mi się pali, paliwo mało? Mam 390 litrów. I napęd włączony. Coś tu nie halo jest. Chyba koleś trochę źle pozaznacza na tym pulpicie całym tutaj w ciągniku. O 43, 42, 6, tak skacze ta prędkość, no. Ale jak widzicie, też bardzo fajny case'ik. Mi się podoba jak najbardziej. Światełka też ma? Jo, wszystko ładnie świeci. Trochę daleko wam powiem jechać z jednego końca na drugi koniec tego pola. Tu się wpakuję na drogę. Może troszkę szybciej, czy nie? Nie, to samo. Też 42 i więcej nie chcę iść. Jakiś kamień mamy, trzeba zwolnić. Ale droga tu jest bardzo fajnie zrobiona, mi się podoba taka. Dobra. Żebym za daleko pojechał. Kurde. No ale to zawrócimy sobie tutaj zaraz akurat. Tutaj zawiniemy rogala. Także zwrotny też dosyć, bo sobie skręciliśmy ładnie na drodze. Dobra, wysypię się. Prykary. Pip, pip. R i sypiemy się. No, na tą przyczepę chyba wchodzi ile? To jest 14, tak? Czy nie? No niby tam jest 15 ton niby na nią wchodzi. Niby powinno wejść, także zbiornik wejdzie. Jeszcze troszkę luzu będzie nawet. Rozsypywanie jest czy nie? Jest chyba. Się teraz tu powiększa. Także niby działa to rozsypywanie. Pip, pip. Taka przyczepka by się przydała jednak, kurczę, fajna. Z jednym siłownikiem to pewnie ma 3 opcje wracania. Ta na tył chyba. I na dwa boki. Tak mi się wydaje, dobra. Dobra, ile tu mamy minut? No 14, prawie 15. Także myślę, że też nie będę wam przedłużał, bo na pewno macie jakieś inne sprawy do załatwienia. Nie tylko mnie oglądać, także ja się z wami żegnam. Myślę, że odcinek się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki i suba. Trzymajcie się. A i komentarz, bo to jest też najważniejsze. Bo wiem, czy mam tą serię robić dalej, czy nie, po prostu, czy na innej mapie jakąś, ale chcielibyście taką serię. Także co, trzymajcie się, na razie, cześć, piąteczka, pa pa.